Czas na niespodziewaną recenzję w sumie gry, która miała swoją premierę 2 lata temu, ale tylko na PC-cie, dlatego ja nie PC-towiec, nie miałem okazji jej ograć, ale teraz dokładnie właśnie 2 lata, bo wtedy i chyba 17-18 lipca 2023 i teraz 17 lipca 2025 zadebiutowała na PlayStation 4, PlayStation 5, Xboxie One i Xboxie Series SX, a mowa tutaj o My Friendly Neighborhood, czyli nawet chyba ma polską wersję językową ten tytuł, czyli Nasze Miłe Sąsiedztwo, które nie do końca w sumie jest takie miłe. Po pierwsze zacznijmy, czym jest ta gra. To jest taka pierwszoosobowa gra akcji z elementami survival horroru. Wcielamy się w niej w postać Gordona, który jest trochę takim... Oni tutaj w opisie w ogóle gry mówią, że on jest jakimś woźnym czy coś takiego, ale jak dobrze pamiętam, to on był bardziej jakimś takim technikiem, złotą rączką, tak?
Złota rączka, no.
I o co chodzi? Okazuje się, że wielka wytwórnia filmowa, która do tej pory produkowała weekendowe wydania programów dla dzieci, no ten program był oglądany, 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 ale trochę upadał. W końcu stwierdzili, koniec, nie emitujemy. Aż tu pewnego dnia z wieży transmisyjnej, chyba w środku Nowego Jorku, znowu został nadawany ten sygnał, więc nas, tego woźnego złotą rączkę, wysłano, żebyśmy ten program wyłączyli. No i trafiamy na wielkie podwórko, przed sobą mamy właśnie wielką wieżę połączoną z biurowcem transmisyjną, mamy też różne inne budynki, studia telewizyjne, studia nagraniowe. No i wydaje się...
No i właśnie, mamy studio nagraniowe, mamy program tajemniczy, który nadają chyba same mapety, czy marionetki podobne do mapetów, bo to mapety nie są.
Tak.
Też mi się kojarzą trochę ze stworami z Five Nights at Freddy's z tej serii.
Tak.
I w każdym razie ty zacząłeś o tej grze mówić też na plusie. I wyszło tak słowo do słowa, słowo do słowa, że pomimo tego settingu, jakieś tam mapety, coś tam, coś tam, to jest survival horror, który potem brzmiał jak Resident Evil praktycznie.
Tak, i trochę tego Residenta Evil ma w sobie, no bo dobra, tutaj perspektywa pierwszej osoby, ale znowu wchodzimy do pierwszej lokacji, okazuje się, że gdzieś nie możemy przejść, więc musimy znaleźć odpowiednie przedmioty, które musimy połączyć, żeby otworzyć drzwi.
Ale to wiesz, niektóre Residenty już mają, nie?
Później jak otworzymy te drzwi, to okaże się, że potrzebujemy jakiegoś specjalnego klucza. I musimy znaleźć ten klucz. Później chodzimy po tych lokacjach, widzimy pewne drzwi z różnymi symbolami, nie możemy do nich trafić, ale w późniejszym etapie rozgrywki znajdujemy te klucze, które otwierają nam te drzwi, tak więc powracamy do tych lokacji, które znaliśmy, tak jak w Residencie, o którym wspomniałeś. Tak więc są tutaj właśnie takie elementy.
O dziwo, no te wszystkie lalki, nazwałbym to mapety wręcz, wydają niepokojące głosy, dużo gadają o niczym, bez sensu, no i one mogą nas atakować.
No.
Atakują w dosyć taki komiczny sposób, w sensie pchając nas.
Komiczny.
My mamy taki jakby trzy poziomy zdrowia, czyli pierwszy jesteśmy zdrowi, drugi ostrzeżenie, trzeci zagrożony, czwarty nie żyjemy i nam się odpala po prostu checkpoint, tak? Tutaj też checkpointy działają tak jak w Resident Evil, że mamy specjalne takie miejsca, komnaty, w których zapisujemy za zebrane pieniądze zapis gry tworzymy, możemy się uleczyć, możemy też wymienić swoje rzeczy w magazynku. Tak więc znowu <laughs> Resident Evil tutaj, jeśli chodzi o mechanikę, jest grany, ale kompletnie jeśli chodzi o taki klimat, no to to jest gra, która, no właśnie, Muppet Show, ale takie, bym powiedział, w połączeniu z, nie wiem, nieumarłymi, tak, zombie, które na nas po prostu, jak nas usłyszą, to po prostu biegną na nas, więc musimy albo uciekać, albo, uwaga, tutaj mamy też bronię, możemy strzelać, mamy pistolet, który strzela literami, lub mamy takiego shotguna.
No. Bo słowa ranią najbardziej.
Tak. Lub mam takiego shotguna, który no już bardziej klasycznie po prostu wystrzeliwuje kilka jakby takich, no taki nabój shotgunowy, tak, tych słów.
A.
Tak więc takie rzeczy tutaj są. Też mamy klucz, jak w Half-Life'ie, w którym tak jako broń biała możemy zaatakować.
O, przepraszam, tam był łom. To klucz miałeś taki w Bioshocku chyba, z tego co pamiętam. Podobny do tego.
No dobra, masz rację. Tak więc jeśli chodzi o My Friendly Neighborhood, bardzo zaskakujący tytuł, który zresztą teraz dostępny jest również w abonamencie Game Pass, więc jeśli macie go aktywnego, to zdecydowanie polecam wam się zaznajomić.
Też? Tak.
Nie jest to długa gra, ale przez to, że bardzo dużo tutaj jest takich zagadek logicznych, że musicie, nie wiem, w pewnym momencie pod koniec może będzie to lekki spoiler, ale nie sądzę, no gra już ma 2 lata. Trafiamy do takiego miejsca, które zupełnie inaczej wygląda niż ta gra na screenach, powiem w ten sposób, i musimy takie rzeczy robić, jak trafiamy do jakiejś kuchni i zaczynamy gotować, nie?
Mhm.
I mamy całą rozpiskę tego, jak coś ugotować, żeby coś otworzyć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę mamy tutaj bardzo dużo dziwnych mechanik, tak więc no ta gra zaskakuje na każdym etapie. Chciałeś coś dodać?
No i tak, chciałem dodać, że to nie jest tak, że to jakaś przypadkowa gra, której nikt nie zna, bo na Steamie ma kilka tysięcy recenzji, są przytłaczająco pozytywne i stworzyli ją bracia polskiego pochodzenia.
Tak.
Bracia Szymańscy, w ogóle rodzina game devów, tak, bo Dawid Szymański to jest koleś, który stworzył Iron Lung, który stworzył The Dusk, fantastycznego shootera, więc Ich gry w ogóle warto śledzić.
Szymańscy. Zresztą Sebastian u nas ostatnio chyba właśnie grze podróba Harry'ego Pottera.
Tak.
Oni robili coś takiego.
Tak.
Tak, pogrywałem sobie w to trochę.
Tak więc no, dużo nagród zebrał ten tytuł, naprawdę, więc jeśli macie ochotę, no to zdecydowanie polecam. W wersji PC-owej gra na pewno ma też demo na Steamie, jak dobrze widzę, więc możecie spróbować.
Mhm.
Gra, no tak jak mówiłem, pewnie jak przechodzicie drugi raz, to już znacie wszystkie rozwiązania zagadek, no to pewnie będzie ze 3-3,5 godziny. No ale w takim normalnym przejściu nawet do 5 godzin trwa. No i po przejściu, odkryciu takiej fabuły, dlaczego te lalki w ogóle zwariowały i dlaczego chcą nadawać, bo to jest
Istotne.
morał też, morał finalny tej gry, więc warto do końca przejść.
A, No dobrze.
Będzie tryb hordy, tak, więc możecie się pobawić po prostu w takie typowe strzelanie przeciwko nadchodzącym lalkom. Tak więc mi się ten tytuł naprawdę bardzo spodobał. On nie jest jakiś fenomenalny graficznie, ale to ma wszystko ten właśnie taki klimat i też tą taką kreskę matpetową, więc 8 na 10, 8 na 10 ode mnie zdecydowanie dla My Friendly Neighborhood lub też dla naszego miłego sąsiedztwa, które nie zawsze w tej rozgrywce jest do końca miłe.
No właśnie. Bo jak jest klimat, tak jest.